Do you remember that big, bulky, vibrating machine that your grandmother used to have?
Pewnie kiedyś widziałeś to dziwne wibrujące urządzenie. Często korzystały z niego starsze osoby.
No one in the family could quite figure out exactly what it was for.
Pewnie zastanawiałeś się, do czego to może służyć.
It turns out that Grandma was a lot smarter than most of us gave her credit for.
Czy słyszałeś kiedyś o technologii wibracyjnej? Badania potwierdzają, że takie urządzenia przynoszą dużo korzyści dla zdrowia, ale czas nie stoi w miejscu i teraz technologię wibracyjną stosuje się w nowoczesnych urządzeniach.
Modern-day studies have actually proven that these machines have some very real health benefits. Well, that was then, and this is now. Introducing Rockin' Fit. Rockin' Fit takes the proven scientific technology of body vibration therapy and makes it even better, way better.
Przedstawiamy Rock and Fit. To nowoczesna platforma, która jeszcze skuteczniej wykorzystuje sprawdzoną technologię wibracyjną.
Rockin' Fit gets you more rocking motion than any other vibration system out there.
O wiele skuteczniej. Rock and Fit wytwarza więcej ruchów wibracyjnych niż inne urządzenia tego typu.
With its unique elliptical movement at over eleven hundred revolutions per minute, it penetrates deep through the fat and stimulates the muscles, causing them to involuntarily contract.
Specjalny eliptyczny ruch i ponad tysiąc sto obrotów na minutę sprawiają, że wibracje stymulują mięśnie i pomagają pozbyć się nadmiaru tkanki tłuszczowej.
In other words, Rockin' Fit does all the work for you.
Krótko mówiąc, Rock and Fit robi wszystko za ciebie.
Rockin' Fit is also the only system that comes with an integrated seat and handles, specifically designed to target your entire core like a laser, focusing on your upper, middle, lower abs, and your obliques.
Rock and Fit to także jedyna platforma wibracyjna, która ma krzesełko i uchwyty. Jest zaprojektowana tak, aby działać na cały tułów. Górne, środkowe, dolne i skośne mięśnie brzucha.
The secret is Rockin' Fit's deep oscillating movements, combined with the seat's ability to place your core at just the perfect height for maximum results.
Rock and Fit wykorzystuje działania ruchów oscylacyjnych. Krzesełko pomaga utrzymać tułów na odpowiedniej wysokości i wykonywać dodatkowe ćwiczenia.
Look, other motion platforms have you stand, holding your center high out of the optimal range.
Spójrz, kiedy stoisz na innych platformach, wibracje wpływają przede wszystkim na dolne partie ciała.
Then they have you sit on the bare platform, actually bringing your body center too low.
Trudno skutecznie i jednocześnie zaangażować tułów. Możesz usiąść, ale to nie będzie ten sam efekt.
Not to mention, it's very uncomfortable.
Do tego będzie ci niewygodnie.
But Rockin' Fit's patented seat is ingeniously engineered to place your core right at the perfect height for maximum results, oscillating the core, causing your muscles to involuntarily contract hundreds of times a minute.
Krzesełko Rock and Fit zaprojektowano tak, aby tułów znajdował się na optymalnej wysokości. To zapewnia maksymalne rezultaty ćwiczeń. Wibracje stymulują mięśnie do skurczów kilkaset razy na minutę.
It's like putting your ab workout on autopilot.
To jak włączenie autopilota podczas ćwiczeń brzucha.
Amazing! And for a limited time, we'll also send you our resistance bands upgrade option to you for free.
Do platformy Rock and Fit możesz podpiąć taśmy oporowe. Są w zestawie z platformą.
So now you can get the tight, toned, sexy arms that you've always wanted.
Całkowicie gratis. Możesz trenować na platformie, a jednocześnie rzeźbić i wymodelować ramiona.
Rockin' Fit is also a great way for older people to improve the circulation in their legs and feet.
Podczas ćwiczeń na platformie Rock and Fit poprawiasz krążenie w nogach i stopach.
Better circulation often means increased mobility and fewer aches and pains.
To doskonałe ćwiczenia dla starszych osób.